Cześć, witajcie, z tej strony Rok, jest ze mną dzisiaj Smoki oraz Wiesiu.
Jestem ja.
Siema.
Wiesiu jest rudy, pokaż się, czekaj.
Jestem. Jestem.
Rudy. Także co?
Rudy, rudy.
Dziś jesteśmy na wynajmie, moi drodzy. Dzisiaj będziemy jeździli takimi oto maszynami. Ja jadę skromnym Fendtem.
Ja skromnym Jaguarem.
Wiesiu jedzie. Ty, poczekaj, jeszcze Wiesiu, a ty już tam. No i generalnie jest sporo maszyn różnych.
Hmm.
Tym jedziemy dzisiaj na usługach, będziemy pracowali. To co, jeść może pierwszy, co?
Jedź pierwszy, Smoki.
Ja, dobra. A od której strony zaczynamy? Oj.
Nie wiem, możemy nad
Od, od razu.
E,
środka pola się już przeciąć.
Jak...
czekaj, bo jest największy problem.
Co?
Stój, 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 Rok. Bo mi się wydaje, że ja tu nie wyjadę.
Hmm. Czemu?
A nie. No bo tu jest trigger. Y, musisz jechać za mną od razu.
Jadę.
Dobra. I to pole było gdzieś tam?
Jedź, ja ci powiem gdzie, w lewo.
Tu, dobra.
O, a dla mnie już nie chcę otworzyć.
Panie, jak ty jedziesz? A ty wyjedziesz czy nie? Wiesiu.
No właśnie nie wiem, zam- zamknęła się brama dla mnie.
A która jest godzina?
No to... No nie, to trzeba...
Dziewiąta czterdzieści osiem.
Po prostu chodzi o to, że on musiał być z drugiej strony.
Pierwsze, no to, to tak, pierwsze w lewo.
Tutaj? Czy jeszcze?
No to ja pojadę za chwilę, tam będę.
To będziemy drugą stroną wjeżdżali, ale to co to, jedną wjeżdżasz, drugą wyjeżdżasz?
No.
Tak.
My to pro- mieliśmy problem z wjechaniem przedtem.
No to w sumie tak słabo trochę zrobione, ale damy radę, nie? Zobaczymy też, w jakim tempie będzie leciało to wszystko, nie?
Jakoś zamknąć.
Tutaj.
Kurde, ta sieczkarnia to nie skręca przy takiej prędkości.
Ty, ale ona tak szybko jeździ.
No, czterdzieści.
Jezu.
Dobra. Rozkładamy to. Jak tu się... Aha, bo tu się nie wyciąga tego.
Hmm.
Tu się nie wyciąga kabiny do góry.
No nie no. Dawaj.
Dobra, już mi się udało wyjechać z drugiej strony.
Eee, za mną? Jedziesz?
Jadę do was.
Jadę.
Czekaj, o kurde, jaki to ma dziwny kąt skrętu.
Jak to się...
Dobra, dawaj.
To za szybko tam jedziesz.
Ile ty jedziesz?
No to pytanie, ile ty jedziesz?
Przede mną jest sporo samochodów, więc chwilę mi zajmie dojechanie.
No jedenaście.
No to czekaj, bo się o drzewo się zahaczyłem. Ej, bo od razu mówię, że tutaj bardzo dobrze sypie kiszonka.
Hmm. Dobra, mogę?
No możesz. jedenaście na godzinę?
No, jedenaście.
Ja już mam trzydzieści procent, nie żeby coś, nie?
Nie wiem. O kurde. A my, no, to, no nie przejechaliśmy za dużo.
<laughs> Wiesiu, wydaje mi się, że ja zaraz zmieniam maszynę. <laughs>
Na tą specjalną?
Hmm.
No chyba tak.
<laughs> Uwaga, drzewo.
I chyba Smoki też musisz lecieć po pojazd.
No to, to chyba ten. To czekaj, to ja może objadę pole wokół raz.
Albo może jeszcze...
Może sieczkarnię przywieźć lepiej drugą.
No to...
Nie no, drugą sieczkarnię.
Ale w sensie, żeby, żeby tamtą używać, nie?
Zamień za tą. No bo tamta jest lepsza. Tamta jest dużo lepsza na transport.
Tylko że trzeba by i tak yy, te... Yy, na końcach, wiecie.
Ja bym został przy tym, ty, i, tylko że jeszcze Smoki.
Ty, Rok, ile ty już masz procent?
Ja? Stuwa zaraz. Jeszcze?
Dobra, to jedziemy.
Już.
No,
No Wiesiu, podjeżdżaj z drugiej.
Ty, ale czemu tylko dwadzieścia cztery tysiące pojemności?
A, to wszystko wyjaśnię.
A tu z... w litrach.
No.
To jakoś mnie oszukali.
No mogli oszukać.
Dobra, trochę tam wygniotę, ale
Hmm.
trudno. Jakoś cicho mam dźwięki tego ciągnika.
No albo ciągnik jest cichy.
Możliwe.
O, wiesz co?
Nie no, on cichy nie jest.
Wiesz co Wiesiu zrobił? Prze przejechał całe to raz i później pracownika zatrudnił.
No tak.
A ty, Wiesiu, ile teraz masz?
Yy, trzydzieści procent.
Jak to u ciebie szyb... Ile masz pojemności?
pięćdziesiąt chyba.
Yy, pięćdziesiąt ton mam bodajże.
No. A mnie z tą przyczepą coś oszukali, wiesz?
Wiesiu, dawaj, dawaj!
Nie no, no ja specjalnie tak jadę, no ty, ty się o mnie nie bój. Ja tutaj wszystko kontroluję.
No nie, bo to... Nie wiem. Ty za mnie zaspałeś.
U mnie to miała być większa pojemność, a jest jakaś mizerna.
To musimy cofnąć.
O, się we mnie wpakował, no.
No. I w pole sąsiada, dobra.
Ja mam teraz krzaki dookoła głowy, to wiesz. O, dobra.
Do którego silosu sypiemy?
No jedź, jedź, jedź. Ja bym do środkowego chyba sypał.
Nie wiem, obojętne.
Albo do skrajnego prawego.
Bo tego najbliższego biogazowni może.
Nie, dwa. Dobra, będzie środkowy.
Wiesiu!
No ja jadę, no.
Bo nie, bo nie zbiera od ciebie.
A po boku, po boku, po boku nie mogę jechać, bo się nie zmieszczę w pewnych miejscach.
Dobra, to sypiemy.
No to z drugiej strony jedź po boku.
No będzie jeszcze gorzej, bo będę gniótł cały czas.
Nie, no nie.
Tak.
Znaczy gdzieś tak po boku, żebyś się zmieścił.
Ty, ja ten fent, tak on przyczepę ktoś wie z was?
O, ten, ten duży?
No.
On miał jakoś czterdzieści albo pięćdziesiąt tysięcy litrów, on nie miał za, za dużej.
Możesz sobie case'a wziąć. On miał też czterdzieści siedem chyba, jakoś tak.
Wiesz co, ja przyjadę czymś jeszcze innym.
A, ja też wiem.
A wiem czym. Hmm. Machina specjalna.
Czym? Co to takiego?
No Władimircem, a jak?
<laughs> Nie, Władimircu.
<laughs> Jak to nie?
No bo ja już osiemdziesiąt procent mam.
Nie, ben, nie będę swojej maszyny, wiesz, zabierał, nie?
osiemdziesiąt pięć.
No. Ty Rok, dawaj tu szybko, bo...
No chwila, chwila, już wsiadam.
No to... No to szyb, szybko, Wiesiu. To chyba poczekam.
Pojazd specjalny.
Dla specjalnych ludzi?
<laughs>
dziewięćdziesiąt dziewięć, stój! Jak teraz jakby się tu zawrócić.
Jadę do was. Jezu, jaki to ma dźwięk.
E, wiesz co?
O, to
Przejedź
Ja wiem, jak to
faktycznie
obok mnie.
zrobię.
ściszyć.
Przejedź obok mnie, tutaj masz las.
Nie, ja wiem jak... Ja, ja wiem, co zrobię. Czekaj, bo ja jestem tutaj wykwalifikowanym kierowcą, który nie widzi, co jest z tyłu.
Jezu, jak to gazuje. Panowie.
Rok, może ja podmienię tę sieczkarnię tą drugą.
To, no to weź drugą.
Dobra.
Tylko to ustaw pracownika na chwilę, bo ja już jadę.
No chyba, że Wiesiu się tym na szybko zajmie.
O, albo po prostu wróć się i na tamtym
Bo tamta ma zbiornik jakiś.
No, tamta ma...
prostym. Na tamtym prostym weź ustaw tą sieczkarnię.
Tamta ma całą... Tamta ma całą przyczepę.
Możesz też, wiesz, po długości jakiegoś tam pola, nie? Przez środek gdzieś tam polecieć.
Ja bym na tym pierwszym pasku, co robiliśmy, ja bym ją tam ustawił i niech pracownik sobie robi, a my będziemy po prostu odwozić we trójkę.
No na przykład. O Jezu, te drzewa są jakieś niezniszczalne. Jadę czołgiem normalnie.
Po prostu za wolno jedziesz.
Ta za wolno.
Po prostu drzewa są lepsze od czołgu, więc...
Panie, patrz czym ja jadę.
Teraz jak my się miniemy, to zjedź do prawej, o.
<laughs> Zjedź do prawej. <laughs>
Jak tym tym, jak tą przyczepą buja na boki.
Puszczasz tamtego pracownika, czy nie?
O, czekaj, już puszczam. Gdzie to jest?
Na tym pierwszym pasku ustaw, co jechaliśmy.
No to czekaj, bo się nawróci tutaj trzeba.
Gdzie, cofać będziesz tu do mnie?
No?
O jest, cofaj.
A, a jak myślałeś?
Dawaj, bo ja tu czołgiem przyjechałem.
No, czołgiem. No nie wiem, czy to czołgiem nazwiesz, ale okej.
<laughs>
Bo nie strzela, chyba.
Dawaj tu do mnie.
Jadę. czterdzieści jeden z rozłożonym tym. Do czego ja to sypię?
Jakiś zbiornik pewnie niewidzialny masz.
Nie, znaczy nie, to nie był właśnie zbiornik, tylko ja to sypałem na, gdzieś na, jakby na ziemię. O, i przejechałem.
O panie, jak wykrywa mnie. No sypiesz mi. Coś, coś zostało w rurze.
O. No jedzie kolega.
No jedziemy. To już pracownik teraz jedzie, tak?
Po fachu. No, no, no.
O Jezu, ale mi coś ścięło. Coś się stało.
Mnie też.
Widzisz, coś popsułeś.
Ja, ja nic nie psułem.
Ja wiem, co się stało. Wiesiu przyczepę wysypał.
Nie, ja jeszcze nawet nie dojechałem na silos.
Nie? O Jezu.
A teraz dojeżdżam co dopiero.
<laughs> Co tak wolno?
Wy dojeżdżacie? Ja ruszyć się nie mogę.
<laughs> Ale to po chwili zacznie działać już tam. To jakiś lag był.
Tylko że nic nie mogę zrobić, a mi ja samochody przejeżdżam obok.
<laughs>
To wysiądź i wsiądź. Ojoj.
Bo coś ta ciężarowa za szybko jedzie na tempomacie, muszę zmienić.
O, co robić?
Ty tu prawie nic roku nie miałeś na tej przyczepie, z tego co widzę.
No dwadzieścia cztery.
Rok.
Co?
Co, co? Bo nic nie mogę zrobić, tak dosłownie.
No to co ja ci poradzę, no wej, wejdź, wejdź jeszcze raz.
Szybki restart?
Ja tu ustawię sobie
Tabulator kliknij.
pra... no nie pracownika, tylko tempomat i jedziemy. Dobra. Wiesiu, ja teraz mogę tak jechać.
No super, ja tutaj będę do samej góry dosypywał.
Pięknie.
No i nie ma smokiego już.
Jak ja tu teraz przywiozę sto tysięcy na raz, to będzie coś, nie?
O nie ma mnie.
No. Jak ty pół silosu pewnie zapełnisz. Nie no, nie.
Jakie pół? <laughs> To jest pojazd do zadań specjalnych.
Ja, ja tak...
Ja już wracam tam.
Ja tym takim mógł normalnie cały czas jeździć.
Dobra.
No, na dłuższą metę nie jest to zbyt przyjemne.
Nie no, czemu?
No, ja, wiesz, jak tym się źle skręca z taką naczepą?
Polski klimat.
Fajnie się skręca, jeździłem. No polski, polski.
Takie maszyny.
A przejedź tym przez rondo.
Nie.
Jeszcze jak musisz skręcić na pierwszym tym.
Wiesiu, na rondzie prosto,
A ty już
Masz
zapamiętaj.
wracasz do mnie?
barierki. No ja już wracam.
Panie, ja mam dopiero trzydzieści procent.
No to ja sobie postoję, kanapeczkę zjem sprawę.
Drugą sieczkarnię będzie trzeba.
O chwila. No chyba, że Wiesiu szybko przywiezie.
Bo z tą drugą to byłoby git w sumie, nie?
Ja wiem.
Jak przyjedziecie, to drugą sieczkarnię trzeba trochę tu odkosić z boku, wiecie?
Mm.
Do tego pracownika, bo on tu teraz drzewo jeszcze przywali pewnie albo w coś.
Myślę, że moglibyśmy teraz wsiąść, ty byś jechał tym, a ja bym wziął pracownika i bym to
czterdzieści procent.
Okej.
odkosił.
No to jak chcesz.
O, bo ja i tak póki co nie mam nic do robienia.
Co robisz teraz? Co kombinujesz?
No, ja się chcę zawrócić. Stój tu, stój tu, stój tu.
Okej. No dawaj, dawaj. No wprost chyba, nie? To miałem na myśli. Czy w prawo chcesz?
Na wprost. No dobra, może być na wprost.
Żeby on mógł, wiesz, się zawracać swobodnie, o to chodzi. A potem ewentualnie zaraz możemy w prawo sobie trochę polecieć na przykład, nie?
Mhm.
Czy, czy tam coś.
Jakoś zrobimy, jakoś to przemyślimy.
Dokładnie. Albo tu w lewo możemy, nie wiem, odkosić na przykład raz naokoło, nie wiem w sumie.
Wiesz co, przejedźmy póki co dookoła. Później się tu wrócimy może.
O, tutaj tak dookoła możemy przejechać, no. To będzie chyba dobry pomysł.
A, że ten, ten. Dobra.
No, to to tak w lewo. Żeby ten pracownik potem nie, nie, nie zawracał na, na drzewach.
Trochę krzaków na łapie.
To będzie coś.
Będzie.
Więc jak ja to zawiozę tamto.
Znowu mnie wywali.
<laughs>
<laughs> Dlatego stoisz tam i się nie ruszasz.
Jak ja mam w ogóle zaczep z przodu.
O, masywny.
Jakiś... Ty nam... Podwójny ten, jakiś wałek?
Wbijaj w lewo.
No odbijam, odbijam. Zagapiłem się.
No właśnie widziałem.
siedemdziesiąt procent.
Kukurydzę byś tylko marnował.
<laughs>
Podobno kukurydzą palić można.
Nie no, sieczką nie.
Jak wysuszysz dobrze, to wszystkim pozapalisz.
osiemdziesiąt procent.
Jedziemy do końca, ale...
No i...
O! No i nie ma jazdy dalej.
No, nie dojedziecie.
Nie ma
Nie ma.
Nie, o już.
dalszej jazdy.
O!
Ta ze zbiornikiem to będzie fajna.
Będzie.
Sieczkarnia. No osiemdziesiąt pięć, dojedziemy. Przynajmniej mam taką nadzieję.
To wy jedziecie?
Ciekawe, ile takie maszyny kosztują, nie?
No.
To już...
Kredytów w czterech bankach by ci na to nie udzielili.
<laughs>
No może w ośmiu też.
Nie wiem, teraz wiecie co, tutaj jakoś w prawo się przecinamy, to brzegłem pięć procent jeszcze.
No to chodź prosto, prosto pojedziemy.
No tylko pytanie, nigdzie nie dojedziemy, w prawo byśmy dojechali.
Cho- chociaż nie dojedziemy do końca. O, zahaczyłem. Czekaj, muszę cofnąć.
Dobra, to cofajmy po prostu i tutaj cofniesz, jakoś wykosisz coś tam.
No to ja się zawrócę.
Albo jadę i tyle tam.
No, albo tutaj w tą stronę, jak teraz będziesz jechał, to może teraz.
Oj, tam już tam. Te pięć procent to wiesz tam. Nie?
Nadrobi się.
Ustaw pracownika i niech tam jedzie sobie.
Dobra. Bierzemy sieczkarnię. I jedziemy.
Jedź, jedź.
Jadę. W ogóle widzia-, widziałeś taką sieka-,
Ja tam ja... O, Jezu, te niezniszczalne drzewa.
Nie no, jakie niezniszczalne? Są zniszczalne, ale...
No jakieś krzaki tutaj takie malutkie, że to...
No słuchaj no. Oho.
O, lag.
O!
No.
Coś się znowu stało.
Drugi. Czemu ja tą sieczkarnią jadę?
Może autosave jest, wiecie? Możecie cofnąć, jak chcecie troszeczkę tam. Znaczy go puścić, przepraszam.
Czemu ja pięćdziesiąt jechałem tą sieczkarnią?
Bo był lag.
No, dokładnie.
Ale to przed lagiem właśnie.
I ty wiecie, możesz autosave'a ustawić, żeby on, nie wiem, był co pół godziny?
Eee, tak już patrzę.
Może tu jest problem. O Jezu.
Nazwa.
I tu w ogóle tylko można wejść. Jakiś jakby młyn, nie młyn, nie wiadomo co to jest.
Nie mogę tego tutaj zmienić.
Wiesiu, jedź prosto. Bo muszę, no. Bo tu się przecinał. No dobra.
To tam do końca nie jest docięte. Tam jest trochę kawałek wycięty.
No to ja to, do, ja to dotnę tak jakby. Chyba.
Mniej to.
Trochę mi to zajmie. Mogę to odpalić? Mogę.
Jezu. Jak tu zaraz przejazdu nie będzie.
Czemu miałoby niby nie być?
To będzie trzeba cofać.
No bo ja tu sypię <laughs> kiszonkę sto tysięcy. <laughs> Dlatego przejazdu nie będzie.
Dobra, Rok, jak, jak ci powiem, to będziecie do mnie podjeżdżać, tak? Jak będę miał siedemdziesiąt procent.
Jezu, jak tutaj mnie zaraz przewróci. Jak ja tak kipruję.
E no. Najwyżej podmuchasz, to poleci.
Dobra, ja trochę rozgarnę to.
Wiem, o czym mówiłeś, mówiąc o drzewkach fajnych.
Wezmę machinę. Widzisz, jednak spotkałeś niezniszczalne drzewo.
Chinę. Ratrak. No spotkałem, czekaj, bo już drugie spotykam.
Ten krzak w sumie.
Moc niezniszczalnych krzaków cię dotknęła.
No a jak? Jakie to pole jest duże.
No duże, duże. Co ty myślałeś, że małe?
W jedną stronę i pięćdziesiąt...
Ale największa nadal nie jest, no.
W jedną stronę i pięćdziesiąt procent mam. Wiesz co, Wiesiu, weźmy może wytnijmy do końca.
Ten ratrak to...
Okrążenie całe?
E, no, znaczy jakby to wytnijmy do końca... Oho, czekaj, bo się aż zablokowałem.
Ej, Wiesiu, ten wiatrak, ratrak jest fajny. Ja nie wiem, o co wam chodziło wcześniej.
Ja nie mówiłem, że jest słaby.
E, weźmy tak może do... Dobra, czekaj, ja zaraz się tam wytnę. Zaraz, zaraz.
No ja o tyle problem mam, że ja już osiemdziesiąt procent.
No to ja mam pięćdziesiąt.
O jest, to ja zaraz może przyjadę jakoś.
To cię dopełnić mogę, chcesz?
Tylko lekko muszę to rozgarnąć.
Znaczy wiesz, no ja tutaj na powrocie się dopełnię. Albo faktycznie od ciebie odbiorę i
O ty. Nie mam czterdzieści... Ile ty masz przyczepy, bo u mnie jest
osiemdziesiąt jeden, dziesięć ton zmieszczę.
Ten tył coś nie działa.
O, to chwila, bo
No to jadę,
To to jest na
u mnie...
jadę do ciebie, odbiorę od ciebie po prostu.
obciążnik tylko i wyłącznie.
Ty, bo u mnie dziesięć ton to jest dwadzieścia procent.
Dobra, ale zawsze będziesz miał mniej i zawsze będziesz mógł dłużej kosić.
Jechać do was?
No, ja mam czterdzieści tysięcy litrów prawie.
No dobra, to już ostatni przejazd.
A bo ty tu pojechałeś. No i tutaj zaczęliśmy.
Gdzie on pojechał?
No tak jakby krańcem pola.
Przecinam pole w pół.
<laughs> Dobra, ja pojadę momentalnie tego.
E, Wiesiu, czekaj, stój, ja, ci, ja ten zbiornik odwrócę do tyłu.
No ja wiem, wiem. Ty możesz sobie wrócić?
To ty pod zbiornikiem jeździsz?
No. No? Znaczy nie o co ci chodzi teraz. Czekaj.
Nie no.
E,
Ta sieczkarnia, która ma zbiornik. Ktoś jedzie koło niej zwykłym ciągnikiem?
no.
No nie.
Poczekaj. No Wiesiu, dawaj do tyłu.
Dawaj smak.
Może czekaj, jeszcze mogę zrobić tak? Tak nie mogę.
Albo dojedź po prostu do lewej, bliżej jeziorka i ja z swojej prawej strony po prostu podjadę.
No boże, czekaj, bo tu jeszcze mam jakąś inną opcję, tylko to chyba się musi tak... O!
Podejdź po prostu bliżej jeziorka, będzie łatwiej i szybciej.
Wiesiu!
Ja sobie po prostu... Co?
No.
Jadę, panowie.
No, u mnie masz, u mnie masz nadal na prawą stronę.
Dawaj do mnie. Aha, a podjedź ode mnie tak jakby od tego jeziorka.
Gdzie podjechać do was? A tam widzę stoicie.
No jeszcze, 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 stój. O... Aha. No nie wiem.
Co wy robicie?
Bo u mnie to jest, nie, bo u mnie to jest całkowicie po drugiej stronie.
Po prawej masz.
No zobacz. No właśnie, smoki ma to po prawej.
No, a u mnie jest po lewej. Ja to normalnie obróciłem na lewą.
A otworzysz to czy nie?
O.
To jest otwarte. O, zobacz, no i sypie.
Próbuj. Gdzie, te, gdzie teraz to mam? Bo teraz z tyłu to mam niby.
<laughs> Wysypuję mi.
Teraz sypie, sypie na roka teraz.
Kradnę.
No ta, wysypuję, ale, ale ja mam z tyłu tak jakby to teraz.
<laughs> Dobra, to nie patrz na to, rozłóż i złóż i tyle.
To tak chyba nie zadziała. Dobra, tak jedziemy.
A można drugą stronę to obrócić?
No niby mogę.
To obróć.
Ale ty tego nie widzisz.
A, no to okej. To jedziemy tak, jak teraz. Dawaj.
Tak chcesz?
No w sensie jedźcie teraz, ja zaraz wezmę większą więcej, nie?
Tak.
W ten sposób. A druga sieczkarnia gdzie jest?
O, gdzieś tam przy Wiesiu chyba.
Ona tu na tym pierwszym przejeździe jest.
Mhm. Dobra.
To weź tam jedź, bo Wiesiu odjechał.
No ja już jadę się wysypać.
Weź tego, tego tirka.
Ja ci tu muszę zrobić możliwość zaraz wysypania, wiesz?
No. Nie no, ja się wysypię jakoś.
Bo na chwilę obecną to... <laughs> chwilę obecną trochę cienko będzie.
Cofać się umiem.
A, tu zaraz rozgarnę takim wielkim ładowaczem.
Ale w siedemnastce ta sieczkarnia była lepiej zrobiona. Z tego co pamiętam. Bo tutaj dosłownie...
Czy jak on tym jeździ?
Co?
Jak on tym jeździ? Gigantycznym caterpillarem.
Weź.
Przecież to większe od silosu. Ile to ma pojemności w łyżce?
<laughs> dwadzieścia siedem tysięcy.
No właśnie, no. Jak to <laughs> pojemność.
To więcej niż ta pierwsza przyczepa, którą przywiozłem. <laughs>
<laughs>
O panie.
Ty, a weź tutaj wycofaj przed silos, coś spróbujemy.
No dawaj.
Idę do was.
Bo możliwe, że ja ci mogę na łychę wysypać.
I ja.
Nie.
<laughs> Weź tą muchę tak, no, tak do, daj do dołu, no.
Czekaj, ja się tutaj podstawię.
No tak o.
Jeszcze bardziej może.
Ja podjadę do niego.
No. Jeszcze? Jeszcze?
Nie, jak tak nie możesz, to nie mogę.
Oj, nie mogę.
Nie, no to widocznie się nie da.
No to... Tak.
Dobra, dawaj tego ratraka, chcę sobie tym pojeździć.
Dawaj. <laughs>
Wjazd pod górę śmierci.
Ile to ma owcy?
O, czekaj, czekaj.
Pomogę.
Stój, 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 stój.
Co?
Mogłem ci wysypać.
Mogłeś?
Mogłem ci wysypać, no.
Sypie. <laughs>
No i już pół przyczepy się pozbyłem. Co ty na mnie próbujesz?
Patrz, Wiesiu.
Ej, ale to fajnie go mogę usypywać.
Gdzie jedziesz?
Ty dawaj tym ratrakiem, weź teraz tak wygładź ładnie.
<laughs> Szkoda, że ja piszę.
Ja ci pomogę.
I nie mam...
Czekaj. Ja mam...
Nie, ja sobie sam już sam dam radę.
Ja mam siłę. <laughs> Ty, ej nie. Nie da rady, bo on się zawie...
Czekaj, bo teraz ja jestem Wiesia.
On się tu zawiesi. Ty, przejedź, smoki.
Teraz ja jestem... No właśnie, czekaj. <laughs> Wiesiu. Musimy to zrobić razem.
No i widzisz, co narobiłeś?
Co zrobił?
A, <laughs> no zobacz.
E...
Tak jakby pomiędzy, pomiędzy przedniego tuza, a mój
No. A czekaj.
Weź X kliknij.
obciążnik pakował.
Smoki.
X.
Tak.
Oho, o nie, o nie.
Złóż to. No, dobra. F dwanaście resetuj pojazd, coś takiego.
Dobra, ja mam... Nie, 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 ja mam inny pomysł.
Weź pudziana mi włącz.
Czekaj, nie!
Nie. Teleportuj się po prostu, Wiesiu.
O nie.
Podepnę obciążnik.
No ale dobra.
A później go podepnę po prostu podczas wyjazdu.
Stój. Poczekaj, no Jezu, tam będzie.
Ty czekaj, bo ten obciążnik to się tutaj...
Niecierpliwy. Widzisz, teraz jesteś z obciążnikiem. Jak chwilę poczekał, to...
Nie ma trzy ten, Pudziana, dawaj teraz.
Dawaj.
O.
No.
O, Wiesiu, odsuń się. Dobra, gładzimy górę śmierci.
Dawaj. Do końca jedź.
Czekaj, to tak do góry trzeba na tą chwilę.
Tylko na bok. Na maksa, na któryś chyba.
Na, na ten chcesz?
Obojętnie którą stronę. Albo na bok to chyba brać, nie? Żeby to lepiej jakoś tam zlatywało.
No. Niby może.
A to ja znowu się napełnić.
Dawaj oto, zobaczymy, czy, czy się uda. Jezu, jakie...
Czy pojechać?
Co robi?
Może poje...
Pryzmy.
Może ciężarówką pojechać i nią wsadzić.
Wyżej podnieś.
Nie no, nie. Ładna, patrz jaka ładna równa jest po tym.
<laughs> Zaraz wypchasz stąd.
Nie wypcham, spokojnie.
<laughs> Ej, ale fajnie to zrobił.
Bo, ale, ła.
I to jest oryginalna maszyna.
I teraz drugą jeszcze.
Co?
Czekaj.
Tutaj tam już.
No i patrz, i teraz tak. Na dół.
No, no, no.
Czekaj, jeszcze niżej. Oj.
To, to jest maszyna. A ten co robi? <laughs>
Wiesiu! Się mówi, że się na silos wjeżdża.
O Jezu, teleportowałem się gdzieś.
Wiesiu!
Nie ma smokiego.
Tak? Bo zaraz ciebie nie będzie.
No dawaj, dawaj.
Tak? Pewny jesteś?
No, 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 dawaj, dawaj.
Dobra, ja widzę. <laughs> Wy się będziecie teraz bawili.
Dawaj, dobra.
My tymczasem się, moi drodzy, będziemy żegnali. Trochę zaczęliśmy, resztę sobie skończymy później. Jak wam się podobało, łapka w górę, komentarz piszcie jakiś i do kolejnego. Pa!
Siema!
Cześć.